Hej, mam dla was ogłoszenie parafialne poniekąd, bo ostatnio właśnie, no z racji właśnie tego, o którym jeszcze nie mówiłem chyba, to tak mi się wydaje, ale ogólnie chodzi o to, że oglądałem wczoraj film Agisavy i właśnie tam był taki girl talk i generalnie chłopaki też możecie oglądać girl talki, bo nic wam nie stanie, ja oglądam girl talki i żyję, nic mi się nie stało. No i właśnie tam był taki jeden podrozdział. Ludzie pisali, że dużo osób się teraz inspiruje jej kanałem i dużo zgapia od niej. No i ja miałem takie, kurde, to jestem ja, no jakby ja dużo od niej, powiedzmy, że trochę podkradłem, trochę to przekształciłem na swoje, ale jakby wiecie, no trochę widać, że jakby to jest trochę wzięte od niej. No i miałem takie, kurde, to jestem ja. <laughs> I miałem takie, dobra, to może chociaż się po prostu do tego przyznam. I właśnie napisałem to i się okazało, że ona oglądała mojego vloga i napisałem, że mam taki fajny swój przyjemny vibe. Miałem takie, wow, w ogóle wiecie, agasava oglądała mojego vloga, jakby to jest moja taka idolka YouTube'owa. Na jej vlogi są tak super, więc jakby miałem takie wow. Z racji tego nagrałem takie mówione Instastory na Instagramie, <laughs> masło maślane. No i właśnie dużo osób napisało, że tak, Boże, dawaj vlogi, że ja tak bardzo lubię cię słuchać i jakby wiecie. No i tak sobie pomyślałem, że może faktycznie zacznę robić takie gadane Instastory. Tam teraz jeszcze kminię nad formułą, jakby co tam będzie, co będzie na YouTubie, co będzie na Instagramie. Jak ktoś chce, to was zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj albo wam wkleję w karcie mój link do Instagrama, albo jest w opisie filmu, albo jest też w opisie kanału w sumie, więc jest wszędzie. I ja powiem wam właśnie odnośnie tego, co ustaliłem, jeśli chodzi o moją strategię na Instagramie z Piotrkiem. Oczywiście pewnie nie jest to jeszcze taka w pełni strategia zrobiona. Na razie robiłem to sam odnośnie tego, co dostałem tam od Piotrka, jakieś tam zadania, checklisty i aktualnie wymyśliłem po prostu moją mini strategia jest aktualnie taka, że codziennie komentuję wszystkie posty, jakie widzę. Na pewno komentuję większość, co jest po prostu, więc jakby staram się też dawać takie bardziej catchy komentarze, bo później faktycznie ci ludzie przychodzą na mój profil. Teraz tylko pytanie po prostu, jak ich na moim profilu zatrzymać. I ogólnie też sobie zdałem sprawę, tak mam taki cel, żeby po prostu publikować, starać się publikować jak najwięcej. Teraz jeszcze dojdę do tego, to moje Insta Stories, ale na pewno będę publikował dwie rolki, czyli tylko, no na razie chcę po prostu pójść tak, wiecie, nie mogę też jakoś mega rzucić w ogóle z zapałem, że tam, a będę to teraz 8 rolek tygodniowo. Na razie będą po prostu dwie i będą też dwa posty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało u mnie, jak to będzie przynosiło jakieś korzyści, więc głównie to jest to. Mam też zrobioną swoją niszę i jakieś takie osoby, do których kieruję to wszystko. Muszę chyba jeszcze tak sobie ustalić taki cel, że wiecie, ja tam zaraz będę chodził do pytania na śniadanie i wiecie, taki mega cel, taki konkretny, że to musi być takie, wiecie, z jajem, takie mega z zapałem. I muszę po prostu teraz taki znaleźć, bo ja aktualnie mam taki, że no tam sobie coś działam, tak skromnie, taka skromna myszka, nie do końca jest pewny, co w ogóle chcę. Chyba po prostu mi brakuje rozmachu, po prostu jeszcze tak się nie przełamałem z nagrywaniem. Pewnie nie do końca jeszcze jestem sobą i to nie do końca jest takie mega naturalne i takie mega już pewne, no nie, że wiecie, że ja to po prostu... No ale dobra, na razie będę to po prostu tyle, bo chcę zaraz właśnie iść na jakość mówienia, a nie jak miałem wcześniej, że po prostu muszę pójść na minuty nagranych filmów. Teraz postaram się, oczywiście to jest, postaram się, Drukowanymi literami, mówić tak bardziej jakościowo i tak zwięźle i takie konkrety, a pierdółki będę po prostu gadał na Instagramie, więc jeśli ktoś chce, to zapraszam was na mojego Instagrama, link w opisie. Nagrałem właśnie rolkę na Instagrama, także oczywiście zapraszam was, bo za niedługo powinna wlecieć. Jest o błędach, które ja popełniłem, zaczynając nagrywać na YouTubie, czego może unikać, jakbyście chcieli też zacząć kiedyś. Oczywiście nie jestem ekspertem, bo ja sam się nie wybiłem ani nic takiego, ale po prostu stwierdziłem, że kurde, fajny pomysł, że może to po prostu nagram. No i ogólnie powiem wam, że tak bardzo bolą mnie oczy, chyba suche. Zaraz sprawdzę, że mam jakieś krople do oczu, ale chyba nie mam po pierwsze. Nawet jak mam, to są chyba przeterminowane, bo po prostu już są otwarte mega długo, ale wróciłem właśnie z rozmowy o pracę i ogólnie powiem wam tak. Dostałem takiego kopa w dupę, w sensie jakby ja teraz motywacyjnego, jakby jak zwykle ja będąc dychotomicznym, sobie zdałem <laughs> sprawę podczas tego jechania, że okej, ta praca spoko, ale ja nie będę w stanie się jakby zaangażować jakoś tak mega mocno, bo kurde mi tak bardzo zależało na tym nagrywaniu, ja naprawdę nie mogę tego jakby oddać nikomu, po prostu ja się strasznie boję, że ja to stracę. To mnie tak po prostu przeraża ta myśl, że dostałem kopa w dupę i idę teraz nagrywać rolkę kulinarną. Mam to już gdzieś, czy to rolki będą jakieś zajebiste, fajne, czy po prostu będą, bo ja się po prostu nauczę przez praktykę tych rolek i ja po prostu nagrywać rolki i potem nie po to to wszystko robiłem, nie po to te swoje strachy przezwyciężałem, żeby teraz się poddać i będę teraz nagrywał tyle kontentu, aż mi się będzie po prostu nudziło oglądanie tego wszystkiego. Nie wiem, po co mi tyle rzeczy generalnie.
Żeby szanować wasz i nasz, przedstawić tutaj i poznać ze sobą. Mogę powiedzieć, że Paulinka oszczędziła mi czas.
Kosmetyki. Zupa. Zupa to jest bardziej pełnowartościowa,
Ale znalazłam. Że u nas.
A biorąc pod uwagę, że jesteśmy po przeprowadzce i mamy
Proszę, jaki piękny pałacyk. Jest w ogóle tak zimno, byłem w kawiarni właśnie. Coś tam popracowałem, nie jakoś generalnie dużo w sumie. Też dużo mi zeszło na jeżdżenie, ponieważ kurczę, ta kawiarnia, to chciałem pójść, była zamknięta, musiałem iść do innej, więc to też mi trochę zajęło. Ogólnie to więcej to jeździłem niż coś porobiłem. Ale trudno, takie rzeczy bywają. Wczoraj nagrywałem rolkę i usunąłem tą rolkę z telefonu. Ja w ogóle nie wiem, jak ja to robię, ale ja często coś nagram, to rolki czy coś i potem to usuwam, kurde, nawet w ogóle nie wiem kiedy, bo potem tego nie ma. I teraz było tak samo. Nowy kadr, bo czemu by nie? Ogólnie wróciłem teraz do mieszkania. Dzień dobry, bo myślałem, że jestem sam w mieszkaniu. Jakby nie chodzi o to ogólnie, myślałem, że jestem sam w mieszkaniu i mówię takie, ale fajnie, jestem sam w mieszkaniu, mam teraz jeszcze godzinę do wyjścia. Chciałem jakby pójść do toalety, myć sobie ręce. Słuchajcie, współlokator zostawił. No po prostu brak mi słów, jak <laughs> co jest tak z tymi ludźmi, naprawdę jakby przesada. Właśnie zadałem pytanie o feedback, o filmy i odnośnie tytułu, to właśnie możemy też wy mi powiecie, czy wolicie taki tytuł, który jest taki mega zwięzły, dwa elementy, które są tam takie mega główne, czy po prostu takie, jak jest tam więcej wypisane, jest tak bardziej jakby ciekawiej, bo jest po prostu więcej rzeczy. Czy po prostu właśnie wolicie zwięźle, czy wolicie takie bardziej opisy rozległe? Bo jestem mega ciekaw, jak to u was wygląda i nie wiem, jakie mam nadzieję opisy, żeby po prostu były dla was też interesujące.
Mam ogólnie wrażenie, że ten film będzie ogólnie po pierwsze domowy, bo jestem ciągle w domu. Po drugie taki trochę kinematyczny, bo robię takie ładne ujęcia, tak mi się przynajmniej wydaje, że są ładne, moim zdaniem są ładne. Zawsze jak ja mam czasu, to robię ten sam obiad, czyli jakiś makaron. Tym razem zrobię makaron z tuńczykiem. I ogólnie najlepszy makaron taki, jaki jadłem z tuńczykiem. To jak jeszcze byłem na studiach w Krakowie, to właśnie zawsze Zuza robiła taki fajny makaron. Zawsze go dobrze wspominam, bo był mega dobry i mega mi smakował. Wtedy byłem troszkę dupkiem i nie potrafiłem tego przyznać, że jest dobry, ale teraz już jestem inny. Znaczy teraz bym powiedział, że jest bardzo dobry. Wtedy jeszcze nie potrafiłem. No, każdy tam jakoś tam ma swoje problemy i do nich dojrzewa. Jakbym miał wskazać mój największy problem, jaki mam, to z pewnością byłoby to ciśnienie siebie za to, że nie mam poważnej kariery i pracy, która mogłaby cieszyć się jakimś dużym poważaniem społecznym i statusem. A dlaczego tak w ogóle jest? W mojej głowie jest takie przekonanie, które jest bardzo silnie zakorzenione, że na miłość sobie zasłużę tylko i wyłącznie wtedy, gdy będę miał jakiś status społeczny, że ktoś mnie po prostu pokocha za to, jaką wykonuję pracę i ile mam pieniędzy na koncie. Czyli po prostu jest to zwykła nadkompensacja poczucia własnej wartości poprzez status społeczny. Staram się z tym walczyć, ale to cholerstwo jest tak mocno zakorzenione w mojej głowie. Ciężko jest to wyplewić, ale udało mi się już zwalczyć trochę ten wstyd, który miałem, bo zawsze jak ktoś pytał się mnie, jaką wykonuję pracę, pierwsze co mówiłem to było, że to nie jest ważne, bo to nie jest nic poważnego. Wiesz, że tak sobie po prostu tylko dorabiam, to nie jest jakaś moja poważna praca. Starałem po prostu się to wyminąć, żeby nie wyszło, że jestem kelnerem. Czułem jakiś taki wstyd, że ktoś sobie pomyśli, że o Boże, w ogóle co za nie pracować jako kelner i jeszcze ma tą dziekankę, który to tak naprawdę nic nie robi, co za leń, w ogóle, co to w ogóle ma być, jakby serio. Ale teraz już mi się ten wstyd troszkę udało zwalczyć i na przykład teraz, jak ktoś się mnie pyta, to już się nie wstydzę, mówię, że po prostu jestem kelnerem i że w sumie to nagrałem jeszcze filmy na YouTubie. Mówię to z wielką dumą, ponieważ jest to moje największe osiągnięcie życiowe i najbardziej w życiu jestem sobie wdzięczny za dwie rzeczy. To jest przeprowadzka do Warszawy, to jest zaczęcie mojego kanału na YouTubie, bo to jest po prostu spełnienie moich marzeń, to jest to, co ja zawsze chciałem robić. Jestem po prostu za to bardzo wdzięczny, także Mateusz, dziękuję Ci bardzo za to, że to zrobiłeś. Hey guys, witam was dzisiaj wróciłem z siłowni i stwierdziłem, że wam trochę popowiadam, ogólnie mam tyle do powiedzenia wam, po prostu jakoś tak dawkować, bo mam napisane wszystko w kompie, jakie co chcę jakby poruszyć. Więc aktualnie na pierwszy ogień idzie książka, którą teraz czytam, książka Marty Niedźwieckiej, jestem na 165 stronie. Powiem wam tak, ta książka jest tak super. Ogólnie ona ma jakby 4 rozdziały: emocje, relacje, seksualność i life hacks. Jestem aktualnie w seksualności, powiem wam tak, jakby nie wiem, czy można mówić coś słowo na S, Ale bo chyba nie, więc nie chcę ryzykować. Więc po prostu jestem właśnie teraz w rozdziale OS i jest mega ciekawy i ogólnie w szoku, że tak mało jakby wiem. Wydaje się, że tyle wiemy, a tak naprawdę jakby tak bardzo mało wiemy i właśnie teraz czytam o tym i ogólnie dowiedziałem się, dlaczego chcemy to w ogóle robić, oczywiście pomijając jakby tą kwestię, że chcemy się po prostu rozmnażać. To po prostu stoi za tym potrzeba przywiązania i potrzeba nowości. Wiadomo, jako ta potrzeba przywiązania to jeszcze wiadomo, jakby jest taka całkiem jakby wiadoma. Potrzeba nowości generalnie to o tym akurat nie wiedziałem. Chciałbym w ogóle teraz coś mądrego powiedzieć odnośnie tego, ale jeszcze nie wiem, może jeszcze coś tam wyczytam, może nie. Więc jakby jak coś to książka mega polecam. Ja normalnie teraz tą książkę czytam i ja tam jakby słyszę głos Marty Niedźwieckiej. To jest tak super i to jest tak ciekawe ogólnie. Ten jej w ogóle czarny humor i ten sarkastyczny też jakby to jest tak super, naprawdę mega fajna książka. To już w ogóle w tym roku wyszło tyle fajnych książek i też jakby tyle fajnych książek przeczytałem. Mogę wam w ogóle nagrać jakąś taką rolkę czy coś takiego z moimi książkami ulubionymi z tego roku. Więc jeśli chcecie, to dajcie mi znać w komentarzu, czy nagrać taką rolkę, czy chcecie taką rolkę, w której wam po prostu polecam moje książki, które poleciłem, które przeczytałem w tym roku, które mnie jakby tak jakoś urzekły, bo przeczytałem całkiem sporo. Chciałem nagrać rolkę o tym, jak tam stylizuję swoje włosy, jakby jak o nie dbam i tak dalej. I prąd wywaliło i nie ma prądu, a moja łazienka jest takiej jakby wnęce. Tam jest taka ciemnica i na niego jakby nie nagrałem, znaczy nagrałem tylko to, jak myję włosy, ale nie nagrałem całego, jakby całej reszty, bo było mega ciemno, więc po prostu to dogram jutro. Kurde, bo nadal nie ma prądu, a według mojej listy jest 14 i powinienem teraz jeść obiad, a mam indukcję. <laughs> Nie mam jak zrobić obiadu. Kurde, i właśnie to są minusy posiadania indukcji, bo nie ma prądu i człowiek nawet obiadu nie zrobi, a nie wiem w ogóle, o który ten obiad wróci. Ja bym chciał też może ogarnąć jakieś bezpieczniki, ale mi się wydaje, że ja nie jestem żadnym elektrykiem i ja tego nie ogarnę na bank, więc ogólnie, kochani, to prądu nadal nie ma, wrony nadal są, krakają jak zwykle i latają, teraz się w ogóle przeniosły i siedzą przy moim oknie, kurde. Jestem już powoli głodny, a mogę tylko zrobić sobie kanapki. Ile można jeść razy kanapek? Mam kurde 8 dni wolnego, w ogóle to przychodzi to jest w ogóle tak super, że mam tyle wolnego. Of course jest tak, że potem zarabiam o wiele mniej, ale mam przynajmniej szansę na pociśnięcie sociali, nagrywanie TikToków i na wiecie, po prostu ciśnięcie. Bardzo Wam dziękuję wszystkim, bo jest Was tutaj ostatnio coraz więcej, co jest dla mnie w ogóle mega niesamowite, ja w ogóle w to nie dowierzam i bardzo dużo osób do niej pisze i bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za pisanie do mnie, za subskrypcję, za komentowanie, to jest naprawdę mega kochane, mega to doceniam naprawdę i nie wiem w ogóle, jak mam Wam podziękować. Może po prostu Wam podziękuję w taki sposób, że będę po prostu tworzył treści, które Wy chcecie. Też po prostu dawajcie mi wszyscy koniecznie znać, jakby co chcecie tutaj widzieć więcej, jakie nagrać TikToki, jakie nagrać rolki, o czym pogadać, jakby serio, feel free, piszcie po prostu, co byście chcieli, a ja z chęcią się do tego dostosuję, naprawdę. Mi to mega będzie sprawiało dużą przyjemność, że po prostu ktoś chce, żebym o czymś pogadał, czy coś takiego, więc hej, it's me, ogólnie nadal w starej kurtce, ale jakąś sobie kupię na pewno w tym roku, żeby jeszcze było na tą zimę. Jakoś kupię, proszę, Mateusz, skup się, kup kurtkę. Ale to nie o tym. Idę, dzisiaj jest w ogóle środa, idę właśnie sobie do muzeum na wystawę Picassa. Co mega fajnie, mega się cieszę, bo chciałem na nią pójść bardzo. W końcu na nią pójdę. Ostatni dzień do pójścia na nią, bo po prostu ja mam jutro zabieg, nie operację. Ja właśnie jestem ciekaw, jak będę po nim bardzo mobilny, bo to jest usunięcie żylaka i to jest przy nodze, więc jakby nie wiem, czy będą jakieś szwy i tak dalej, czy będę mobilny, czy nie będę mobilny, jak się będę czuł.
Dzisiaj byłem na wystawie Picassa w Muzeum Narodowym. Właśnie jestem mega fanem talerzy, a tam były tak piękne talerze. I ogólnie obrazy. Mega mnie urzekł obraz Amor i... Kurde, Amor i co? Jakaś bogini piękna, zapomniałem teraz. Kurde, zapomniałem nazw, ale ogólnie miałem trzy obrazy, które mnie tak mega, mega zainspirowały i były takie mega ładne. Wpatrywałem się im mega długo. Ogólnie teraz gotuję obiad, jest u mnie przyjaciółka. Teraz się bierze prysznic. Będę zaraz miał spotkanie z Piotrkiem, drugie, ze strategii z Instagrama. Chciałem po prostu fajnie zrezygnować z czegoś, co jest jakby dla nas, to była właśnie ta siłownia. I po prostu wyjść z ludźmi, bo ludzie naprawdę karmią i ja się tego uczę cały czas. Ciągle to zapominam, że potrzebuję tej relacji z ludźmi. Mi się wydaje, że nie potrzebuję i wtedy pracuję bardzo długo. Mam takie, że jestem jakby samotną wyspą, że ja nie potrzebuję nikogo i tak dalej, ale to nie jest prawda. To zawsze wychodzi na jaw, że to nie jest prawda. Więc jakby mam teraz takie, że okej, trzeba po prostu wyjść z ludźmi i po prostu pójdę na siłownię kiedy indziej. I świat się nie zawali, naprawdę świat się nie zawali. O kurde, o tym akurat nie wiedziałem. Ale właśnie ten jeden teraz, co dodałem dzisiaj, to widzę, że on po prostu, on już jakby umarł i już mogę go <laughs> spisać na straty. Ogólnie to nie wiem, czy nie jest za głośno, chyba jest za głośno ogólnie, ale jestem teraz w Ministerstwie Kawy i miałem pracować, miałem robić miniaturkę i montować film do końca, ale tak się źle czuję, jestem tak strasznie zły i teraz sobie robię journaling. Jesteśmy po seansie, byliśmy na Igrzyskach Śmierci i ogólnie teraz opinia, jak się nam podobało. To chcesz być pierwszy, czy ja mam być pierwszy?
Powiem, że ja to się pozytywnie zaskoczyłam, bo Mati tak mnie namawiał i mówił, że on chce iść na te igrzyska i chce iść i to koniec. Ale w sumie to dla mnie bardzo fajne, bardzo mi się podobało. Długie, ale spoko, bardzo przystojny <laughs> główny aktor. I nie wiem, i co, no a ty co myślisz?
Ten ciągnęło ci się, czy nie?
Nie, nie.
Bo mi się w ogóle nie ciągnęło. Wydawało, jakby to trwało z godzinę ten film.
Ja po prostu potem może już troszeczkę byłam taka zmęczona, przymulona, ale ogólnie mega mi się podobało. Tylko ja też mam inne trochę odczucie, bo od 2 miesięcy, tak jak ci mówiłam, wiesz, chciałam pójść do kina, nie?
Tak, no.
Dlatego po prostu się też bardzo cieszę, że poszłam do kina, bo to spoko.
Ogólnie mega mi się podobało i właśnie tak jak wcześniej gadaliśmy tak przez chwilkę, to o tym, że to w sumie był taki film, który miał w sumie troszkę w sumie takie dwie części, że takie trochę dwa różne filmy, że tam była pierwsza taka część tej igrzyska, później ta z tym lasem i tak dalej. Generalnie mega fajny ten film, polecam się wybrać. Nie wiem, czy w ogóle byliście już na tym kinie, czy nie, dajcie mi też znać, czy byliście.
A jeszcze ja chcę jeszcze powiedzieć to, że właśnie ten film porusza takie spoko, nietypowe jakieś wartości, bo ja się w sumie zdziwiłam, że fabuła tego filmu była taka zupełnie inna, co nie?
Tak, to było coś, ja w ogóle się tego nie spodziewałem, jak mam być szczery.
Tak, ja też nie. Totalnie nie jest to podobne do tych poprzednich części, bo ja na początku myślałam, że to będzie mega podobne.
Ale pamiętaj o tym, że to jest prequel. To co było przed...
No wiem, wiem.
Ale że myślałam, że tu będzie miał podobny jakby schemat tego całego filmu, a to było totalnie coś innego. Tylko dodam to, że się dziwię, bo po tym filmie na przykład mam też taką rozkminię odnośnie tego, co... Myślę, że to nie będzie spoiler, ale właśnie o tym, co oni mówili, jakby zaufanie jest czasami ważniejsze niż miłość.
To właśnie jest ciekawe, no właśnie mi się ogólnie wydaje, że ma mega dużo fajnych wartości, więc ja chcę nad tym trochę bardziej pokminić, co dokładnie tam się wydarzyło w tym filmie i jakie tam on ma też przesłania, bo na bank ma jakieś przesłania, tylko po prostu ja jeszcze za bardzo pewnie nie czuję, no nie, w sobie.
Tak.
Co robisz tu?
Nic. <laughs>
A, okej.